trzy, dwa, jeden! jedenasta edycja największej w Polsce imprezy amerykańskiej American Cars Mania. Właśnie wystartowały ciężarówki Mack e, i te piękne ciężarówki przyjechały do Adasia. Adaś ciężarówki, dziękuję Ci, że jesteś ze mną, ale słuchajcie, tu jest teren, gdzie możecie się ścigać na jedną czwartą mili podczas jedenastej edycji największej w Polsce imprezy amerykańskiej American Cars Mania. dwudziesty pierwszy jest dzisiaj, dwudziesty drugi jutro, dwudziesty trzeci pojutrze. Przyjeżdżajcie i pamiętajcie, losujemy w niedzielę konkurs. Wygraj Challengera. Wszystkie informacje na w w w kropka american cars mania kropka p l. Zapraszam wszystkich pasjonatów i nie tylko amerykańskiej motoryzacji do Katowic na lotnisko Muchowiec. Pozdro, jedziemy dalej! <laughs>